Kochani. Hej. Wiecie, ja sobie postawię statyw. Będzie swobodniej. Taki lajtowy. Nie. Zwieje wiatr. Kto tu się pojawi? Kto tu się pojawi? Dajcie znać. Lajtowy lajcik, kochani. Kto pierwszy? Dwie osoby mamy na oczku już, tak? Dwie osoby na oczku. Kto jeszcze? Dwie. Wiaterek wieje. Dajcie znać, czy mnie słychać. Dajcie znać. Poczekam chwileczkę, aż się was troszeczkę uzbiera. O, nie. Kto tam jest? Witajcie. A ja na Piotrkowskim Rynku dzisiaj. Szukałam takiego zacisznego miejsca, żeby wam zrobić krótkie nagranie. Troszeczkę się usprawiedliwić ze względu na brak mojej obecności na YouTube. O, Anna Gaweł... A, Ania! <laughs> A, witam! Tutaj terenia, tak, słychać. Cieszę się. Słuchajcie, wiatr trochę wieje, jest zaciszne miejsce. Myślę, że co niektórzy wskoczą tu za niedługo. Ale ja chcę się wam usprawiedliwić, bo praktycznie live'u nie było już miesiąc czasu. Ja mam w planie live, może taki motywacyjny bardziej dla osób, które uwalniają się z sekty, czy nawet z toksycznych związków. Więc słuchajcie, to będzie live, który będzie dotyczył, znaczy może taka analogia do kwiatu lotosu. Bardzo ciekawe porównanie. Ja kiedyś swego czasu robiłam takie krótkie nagranie, też mówiłam o kwiecie lotosu w kontekście uwolnienia się z sekty, ale ten live, który będzie w najbliższym czasie, będę chciała troszeczkę, słuchajcie, nie robić tego nagrania 20-minutowego, tylko troszeczkę rozbudować, więc myślę, że może pół godziny, 40 minut do godziny, to się tak wyklaruje. Już mnie, szczerze powiem wam, mierzą mnie te świadkowskie tematy, więc Niektórzy z Was mogą być zawiedzeni, ale jak sytuacja się potoczy, trudno mi jeszcze Wam cokolwiek powiedzieć. W każdym bądź razie tak, sytuacja się troszeczkę już jak gdyby wyklarowała po części. Wcześniej oczekiwałam wnuka, słuchajcie, który się już urodził 10 października. I w związku z tym też takie zawirowania. Oczywiście wiecie, część z Was, która mnie ogląda, wiedzą, że mam chorą mamę, więc też jak gdyby życie się kręci wokół niej. I mam troszkę problem, tak jak kiedyś mogłam dla Nocnych Marków zrobić live'a, tak teraz, no niestety moja mama chodzi bardzo późno spać, <laughs> słuchajcie. Nie wiem, może mi się uda z wyprzedzeniem wrzucić informację na YouTube posta. Postaram się wrzucić posta, bo też na obecną chwilę nie jestem w stanie Wam powiedzieć, kiedy ten live będzie dokładnie. W piątek mamy Halloween i zobaczę, jak uda mi się dotrzeć na Śląsk, to będę chciała zrobić live z ulicy, inaczej, z pleneru w Katowicach. Ola, tak, witam. Witam nowe osoby, bardzo, bardzo się cieszę. Także słuchajcie, w piątek będzie live, będę w stroju Halloween. Serdecznie Was śledźcie mój kanał. Jak ktoś chce subskrybować, to zachęcam, otrzyma powiadomienia. To będzie już czwarty rok, kiedy będę w stroju wiedźmy. Kto mnie nie widział, to zapraszam. O, Dawid, hej, CPDR. <laughs> Witam. Także słuchajcie, zobaczymy, jak to się ułoży wszystko. O, Wiktoria, witam, tak, miło, że trafiłam na live'a. Tak, on jest tak naprawdę, powiem Wam, niespodziewanie. Ja się nie właściwie zamierzałam zrobić, ale też nie chciałam podawać jakiejkolwiek informacji, że on będzie dzisiaj. Także słuchajcie, mam wnusia, jestem normalną babcią, nie tak jak to wyglądało, jak wyszłam z sekty i musiałam walczyć o kontakt z wnuczką. Byłam, słuchajcie, byłam przy porodzie, także cudowne maleństwo, fajnie się rozwija, już niedługo będzie mieć 3 tygodnie, także w związku z tym widzicie też ten okres przed porodem i wiadomo po, no i oczywiście <laughs> pani ucisza dzieciaki. Tutaj słuchajcie, przy przedszkole, szkoła. A która klasa? Druga.
Pięknego dnia, dzieciaczki. No pa, pa, dzień dobry, tak, do widzenia. Również, również miłego. Pani wychowawczyni uciszała dzieci, bo zobaczyła, że na kamerce, słuchajcie, rozmawiam. Więc dzieciaczki były naprawdę tak cichutko, przechodzą. Także możecie je usłyszeć. Może pokażę wam tył, tylko o, tam sobie przechodzą, już idą, nie wiem, jakaś wycieczka. Także słuchajcie, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Więc najbliższy live to będzie, jeśli będę na Śląsku, będzie związany z Halloween. Po hiszpańsku chyba tu jest, tak? Po hiszpańsku. Nie rozumiem, nie rozumiem. <laughs> Ktoś przetłumaczy? Także patrzcie, to jest 7 minutek już. Także myślę, że tu króciutko Wam wyjaśniłam, jak sytuacja wygląda. No to też jest, słuchajcie, okres taki, że jak gdyby ja też się skupiam trochę na sobie. Oczywiście mama w tym momencie też jest swego rodzaju priorytetem ze względu na jej stan zdrowia i część z Was, jak zna sytuację, to powiem Wam, że to jest niesamowite, ale ona wraca do formy. Także porusza się na wózku inwalidzkim, jest w stanie z łóżka przejść, usiąść na wózek. Oczywiście to się wiąże z jakimś bólem, cierpieniem. Jest w stanie sama się eksmitować do pokoju, włączyć telewizję, <laughs> słuchajcie, no ale niestety do kuchni nie wiedzie, więc wszelkiego rodzaju pielęgnacja, posiłki to już spoczywa na opiekunie. Także tak to wygląda. Co do maleństwa, słuchajcie, też się bardzo cieszę, że tak jak Wam wcześniej wspomniałam, że mogę być normalną babcią, która tuli i kocha maleństwo, a nie tak jak to było, kochani, w sekcie. To co, kochani, kończymy. Kończymy króciutko, nie wiem, może troszeczkę Wam, bo tutaj słońce jest za kamienicami. Ja kiedyś robiłam też live'a z Piotrkowa, tutaj z rynku, ale może Wam tak pokażę troszeczkę, o, wokoło obkręcę się. To jest taki prawdziwy rynek, nie to co w Katowicach, słuchajcie. O, tam w dali kościół Fara, chyba Fara. O, i mój punkt wyjściowy. A tutaj za mną widzicie, takie są pozostałości. Tu taka podmurówka, nadmurówka. Kiedyś był ratusz na rynku piotrkowskim. Jego nie ma, są tylko takie, wiecie, murki, gdzie on w tym miejscu stał. Ja jestem tutaj w takim, wiecie, półokrągłym, zobaczcie. Coś takiego jak wykusz. Tak to wygląda.
Kto tutaj pisze, Wiktoria? Wiadomo, nie zawsze jest na wszystko czas, doskonale to rozumiem i mnie też sporo na głowie. Małe jeszcze dziecko i inne dodatkowe rzeczy, ale miło Cię zobaczyć. Villa de... Słuchajcie, tutaj to jest po hiszpańsku chyba ktoś pisze. Nie wiem, później jak będzie czat dostępny, to ja sobie to przetłumaczę, ale na obecną chwilę nie jestem w stanie, słuchajcie, chyba że któraś dziewczyna z Hiszpanii wskoczy. No, także tutaj Wiktoria sama wie, jak sytuacja wygląda. Także kochani, cieszmy się życiem, cudownego czasu na planecie Ziemia. Temperatura dzisiaj podobno 12 stopni. Wiecie, że ja chodzę cienko ubrana, bo ja mam sweter i zobaczcie, i mam shorty <laughs> i z rajstopy tylko. O, Danusie witam. Witam, Danusie. Dlatego, kochani, chciałam się Wam na chwilę pokazać, żeby Wam powiedzieć, że ze mną jest wszystko ok. Jeśli tęsknicie za mną, to zapraszam na Facebooka, bo ja przez te zawroty w moim życiu, takie troszeczkę ten ostatni okres, znaczy od dłuższego czasu już zamieszczam posty też na Facebooku związane też niejako z sektą, w której byłam, ze Świadkami Jehowy, które też otrzymuję takie feedbacki na priv, nawet od osób, które nie były w sekcie, że im moje posty bardzo pomagają, bo to jest też, słuchajcie, to jest taki post też pomoże osobie, która była w jakiejś toksycznej relacji, więc zachęcam Was, jeśli tęsknicie za mną, na YouTube tego jest troszkę mniej, ale zapraszam na Facebooka, Bożena Trojanowska, znajdziecie mnie, kobieta w różowych włosach, możecie zaobserwować mój profil i czytać posty, które też niejako myślę, że wniosą coś pozytywnego do waszego życia. O, i Anię witam, tak. To słuchajcie, to kończymy, bo mamy już niecałe 12 minut. Będę kończyć. Wszystkiego dobrego. A co do Halloween, słuchajcie, to może jak jutro się wyklaruję, czy pojadę na Śląsk, to może jutro, jak wyjdę, zrobię live'a albo zrobię wpis, zrobię posta na YouTube. Najlepsze, to będzie najlepsze chyba wyjście. Wiktoria tak i w pięknych kapeluszach. <laughs> Słuchajcie, tutaj mam czarny. Czarny poluje jeszcze na czerwony wełniany, ale kwiaty robią robotę. Także wszystkiego dobrego Wam życzę, cudownego życia na planecie Ziemia, cudownego czasu dla Was i szczęśliwego popołudnia, wieczoru, nocy albo poranka i do zobaczenia za niedługo. Za niedługo. Trzymajcie się. Pa. Pa. Czekajcie, ja muszę to wyłączyć teraz. Czy chcesz przerwać transmisję? Nie mam wyjścia. Trzymajcie się, pa.